Cześć, dzisiaj nagrywamy test 7 Days nowej wersji.
Ze mną. Ze mną.
No tak, pierwszy raz Amy jest na moim kanale. Ma na imię Amy, ale ja mówię na nią Amy XD. I dobra, otwieramy. Aaaa! Jezus! Tak się prezentuje ten rogal.
Pokaż to mojego, no. Tak. Na połówkę dawaj.
Dobra, i teraz go zjemy. Zjemy!
<laughs> Zjemy go to.
O ja, zobaczcie, tak wygląda w środku.
O, tak. Tu ma dwa smaki.
Dobra, to jest.
Ej, daj mi mniejszy. <laughs> Okropna.
Dobra, jemy.
Dobra, jemy. Bardzo dobre. Bardzo dobre jest.
Mhm.
Weź mi samą bułkę. Ale ty okropna, widzisz to? Jest tak okropna, że mi nawet całe zjadła.
Co?
No bo mi dobra cała.
Masz, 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 masz. Jeszcze to.
O, okej.
Tego nie gryzłam jak coś.
Ha, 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 dostałam. No.
Dobre nadzienie.
Serdecznie to polecam kupić, bo naprawdę.
To kosztowało 2,80 zł. Zobaczcie, mam potwierdzenie. To jest prawdziwe opakowanie.
Jest to bardzo dobra.
Mhm.
Jest. Naprawdę, od jednego do...
Więc już kończymy odcinek niestety.
No chyba kończymy.
Pa!
Może nagramy dzisiaj jeszcze, pa!
No, pa!